Fajerwerki będą na, na sto procent, te, też takie jest moje założenie. Organizacja U F C lubi takich zawodników, przede wszystkim, którzy często walczą, ale którzy są też aktywni w walkach, dają widowiskowe walki.
Czas na czwarty rozdział historii Mateusza Gamrota z organizacją U F C. Ostatnie dni przed walką z Diego Ferreirą. Witam Ciebie bardzo serdecznie. No i zaczynam od razu od pytania, jak samopoczucie, jak przygotowania, no i jak robienie wagi, bo te ostatnie dni często bywają trudne, choć jest uśmiech na twarzy, także zakładam, że jest w porządku.
E, witam wszystkich serdecznie, witam Ciebie. E, tak, wszystko przebiegło bardzo dobrze, jesteśmy już w Vegas. E, pytania jak dotyczyło samopoczucia i wagi, no to jak na tą chwilę i na okres robienia wagi, to naprawdę jest zaskakująco dobrze. E, do limitu mi zostało w sumie jeszcze cztery, cztery, cztery kilo do zrobienia, a siedem już w sumie za mną, więc znaczna, znaczna część jest za mną, więc naprawdę wszystko super. W sumie tą końcówkę będę robił w czwartek przed samym już ważeniem, żeby na ostatnią chwilę się odwodnić i później jak najszybciej uzupełnić płyny, więc trzymam tą wagę tylko do czwartku.
Czyli rozumiem, żadnych problemów nie przewidujemy, bo wiemy, że w przypadku twojego przeciwnika w przeszłości bywało z tym różnie.
E, tak, w przypadku mojego przeciwnika tak, e, w moim przypadku zawsze staram się być profesjonalistą, zawsze staram się wywiązywać ze, ze wszystkich swoich obowiązań, e, i w tym przypadku będzie tak samo. Nasze stare, słynne powiedzenie w sumie jest, ile by nie było, to i tak trzeba zrobić, nie wiadomo jakim kosztem, e, no bo jesteśmy profesjonalistami, chcemy wyjść tak samo do swojego przeciwnika, do organizacji, więc myślę, że nie będzie najmniejszego problemu.
Diego Ferreira, zawodnik z czołowej piętnastki organizacji U F C, dokładnie w tym momencie numer dwanaście, wcześniej była jedenastka, troszeczkę się osunął w tym rankingu. Trudno chyba nie czuć się wyróżnionym przez organizację, biorąc pod uwagę, że to jest dopiero czwarta walka, jesteś po dwóch zwycięstwach, a już teraz ten ranking, ta czołowa piętnastka w najsilniej chyba obsadzonej kategorii w U F C w tym momencie jest dosłownie o krok, prawda?
Tak, no kategoria lekka jest najbardziej wymagającą kategorią w, w U F C, plus ma najwięcej zawodników, więc tam naprawdę jest co robić. E, tak, bardzo się cieszę, że dostałem już właśnie przeciwnika z rankingu, też o to prosiłem. E, też chciałem udowodnić w swoich walkach, że jestem gotowy już w sumie na nie tylko na top piętnaście, ale top dziesięć i pięć i jak na samego mistrza tej kategorii. E, trenuję ciężko bardzo całe moje życie, bo wcześniej za-, zacząłem w wieku dziesięciu lat. Pierwsze dziesięć lat to były zapasy, styl wolny, później kolejne <laughs> dziesięć lat to jest już teraz M M A, e, więc moje wizje, marzenia i cele cały czas mnie ciągną do tego, żeby trenować ciężko, przekrojowo i żeby być, e, gotowym na każdego.
Na pewno oglądałeś pojedynki Diego wcześniej. Ciągła presja, przejmuje inicjatywę, nie boi się zdecydowanie tego parteru. Gdzie ty widzisz jego słabsze strony lub to miejsce, gdzie ty możesz szukać dla siebie po prostu luki?
E, no właśnie, jeżeli mówimy już właśnie o rankingowych zawodnikach, to problem jest taki, że oni nie mają słabych stron, <laughs> że w każdych płaszczyznach jest, są mocni. E, aczkolwiek jak miałbym rozkładać na czynniki pierwsze i te jakby techniczne punkty, to właśnie kładzie bardzo mocną presję w stójce, ale tak jak, tak jak dla mnie, jako mojego, jako, jako mnie, to bardzo dobrze, bo ja lubię przewracać zawodników z presji. Wtedy dają mi oni duży napęd, ja wykorzystuję ich pęd i siłę, kiedy na mnie nacierają i wtedy moje przewrócenia do parteru e, idą łatwo. Aczkolwiek tutaj mamy przeciwnika, który chce walczyć w parterze i tam jest najbardziej niebezpieczny, e, więc tutaj muszę być ostrożny i w sumie jak miałbym zwracać uwagę, gdzie najbardziej e, może mi zagrozić, no to właśnie w tym parterze. Aczkolwiek to nie jest też tak, że ja będę się obawiał tego parteru, bo ja też chcę przenieść walkę do parteru, jestem parterowcem, jestem zapaśnikiem, jiu-jitsu jest moim domem, e, wygrywałem wielokrotnie Mistrzostwa Europy, byłem dwa razy na mundialu A D C C, walczyłem z najlepszymi zawodnikami na świecie w jiu-jitsu, e, więc jestem przygotowany na parter Diego Ferreiry.
On też tymi medalami na pewno może się poszczycić, ale rozumiem, żadnego wrażenia to na tobie nie ma prawa pewnie robić po prostu.
Znaczy nie, no oczywiście robi na mnie wrażenie, jest to bardzo wymagający, ciężki przeciwnik, ja oczekuję od niego bardzo ciężkiej walki, ale mówię, patrząc z, z technicznego punktu widzenia, wydaje się to prosta walka dla mnie, chociażby właśnie po tym, że kładzie mocną presję, no to łatwiej będzie mi go przewracać. Jiu-jitsu Diego Ferreira jest mocno oldschoolowe, że tak się wyrażę, czyli ma taki mocno tradycyjny styl, e, czyli, czyli troszkę to, to się różni od teraz tak jakby tego nowoczesnego jiu-jitsu, gdzie ja staram się właśnie uzupełniać swoje luki, więc wydaje mi się, że mogę mieć również przewagę nad nim w parterze, ale nie chciałbym się kusić o takie jakieś pochopne tutaj stwierdzenia, więc poczekajmy do soboty i, i zobaczymy, jak ta walka się potoczy.
Zwłaszcza, że Diego na pewno nie będzie miał zbyt wiele do stracenia, jest po dwóch porażkach w obu ostatnich pojedynkach. Wiemy, jak to jest z tymi przegranymi w organizacji U F C, że często te trzy już kładą na szali, więc czy ty podchodzisz do niego na zasadzie może się rzucić od razu, bo on po prostu nie ma w tym momencie już nic do stracenia? Czy myślisz, że jednak może gdzieś tam taktycznie próbować powoli poczekać, może gdzieś tam przez decyzję?
<clears throat> Nie, myślę, że tak jak wspominałeś, właśnie Diego jest po dwóch porażkach, myślę, że wyjdzie w najlepszej swojej dyspozycji, bo będzie chciał udowodnić, że to były tylko przypadki, że wcale, wcale tak nie jest, będzie chciał wrócić na ścieżkę, ścieżkę zwycięstw. Tym bardziej wie, z czym to się liczy, że ewentualna każda przegrana go na pewno może usunąć z rankingu albo może i z organizacji, więc tego nie wiemy. Ja się spodziewam najlepszej wersji Diego. W sumie on też w wywiadach zapowiadał, że wróci stary Diego, tak jak walczył z kiedyś, czyli mocna presja do przodu, dużo ciosów, przewrócenia, szukania skończeń w parterze, więc tego też oczekuję od niego i taki też będzie. I na takiego też się przygotowywałem oczywiście.
Okej.
Mateusz Gamrot, skupmy się teraz odrobinkę na tobie. Czy Mateusz Gamrot już gdzieś jest w korytarzach organizacji U F C nazywany łowcą bonusów?
Przede wszystkim.
Trzy pojedynki, dwie wygrane, trzy bonusy. No na pewno można oczekiwać, że teraz też na pewno tych fajerwerków od, od ciebie nie zabraknie.
Nie, no to na pewno. Fajerwerki będą na, na sto procent. Te, też takie jest moje założenie. Organizacja U F C lubi takich zawodników przede wszystkim, którzy często walczą, ale którzy są też aktywni w walkach, dają widowiskowe walki. A co przez to właśnie idzie, później są doceniani, o, dostają lepszych zawodników, czy później lepsze kontrakty są podpisywane, więc zdaję sobie sprawę, o, o co toczy się stawka i jak należy walczyć. E, <clears throat> tak, jest mi bardzo miło, że zgarnąłem te trzy bonusy w moich ostatnich trzech walkach. Oczywiście bardzo nie jest, <clears throat> nie jest to tak, że liczę na kolejny bonus, żebym dostał, no bo nie mogę tak jakby oczekiwać tego, e, ale będzie bardzo miło, kiedy na przykład organiz-, organizacja doceni mnie kolejnym bonusem, a to jakby nie jest to tutaj ciężko, bo wystarczy tak jakby skończyć walkę przed czasem i, i jest duże prawdopodobieństwo dostania tego bonusu, więc e, nie ukrywając, mój game plan też się gdzieś opiera na tym, żeby skończyć tą walkę przed czasem, albo dać bardzo widowiskową walkę przez trzy rundy, co też się później równa na przykład Fight of the Night, więc, e, więc gdzieś tam z tyłu głowy jest taki malutki niuansik, żeby dać mocno widowiskową walkę, no bo ten bonus jest doda-, dodatkiem bardzo dużym, no nie ma co ukrywać, bonusy zmieniają życie, jak to się mówi, nie? <laughs>
Wiadomo. Organizacja U F C na pewno lubi nie tylko zawodników walczących efektownie, choć to jest wiadomo najważniejsza sprawa w tych wszystkich aspektach M M A, ale lubi też gości, którzy dużo mówią i dużo mówią też do innych zawodników. Ty we wrześniu bodajże już gdzieś tam zaczepiałeś Drew Dobera. Wiadomo, że jeżeli teraz wejdziesz do rankingu, to pewnie będziesz mierzył gdzieś wyżej, natomiast po zwycięstwie, bo oczywiście ty nie zakładasz niczego innego, już gdzieś tam patrzyłeś w rankingu, na kogo można by teraz tam powiedzieć, że może, może teraz ten zawodnik byłby dla ciebie dobrym wyzwaniem.
Y, to znaczy tak, z-, gdzieś tam spoglądałem na ten ranking oczywiście, no skoro walczę z numerem wcześniej jedenaście, teraz dwanaście, no to też sobie przejrzałem całą, całą playlistę od samego początku. E, jest tam ba-, kilka interesujących nazwisk, z którymi chciałbym w przyszłości się zmierzyć po tej walce, ale nie chcę wybiegać w przyszłość, nie chcę gdzieś tam czegoś planować. Skupiam się tylko i wyłącznie na Diego Ferreirze w sobotę, na moim stylu i na tym, co ja muszę udowodnić w oktagonie. To są zadania do zrealizowania. Wiem, że jeżeli zrealizu-, z-, zrealizuję wszystkie zadania, które mam w głowie, to wtedy będą i widowiskowa walka, i bonusy, i pewnie jakiś ma-, bardzo mocny gość, e, w czubie z rankingu. Ale mówię, nie chcę wybiegać, poczekajmy, e, poczekajmy do, do, w sumie do finiszu tej walki i dopiero później się otworzę.
Okej. W takim razie na pewno czekamy na to zwycięstwo. Pozwól, że jeszcze zahaczę troszkę o kwestię prywatną. Kilka dni temu obchodziłeś urodziny, na pewno wszystkiego najlepszego. Trudno sobie chyba wyobrażać lepszy prezent niż kolejna wygrana i wskoczenie do tego rankingu U F C, co nie?
Bardzo dziękuję.
To mało tego, mogę powiedzieć coś więcej, że tydzień temu miałem ja urodziny, a w sobotę w dniu walki moja córka Anastazja kończy pięć lat, e, ma urodziny i to jest, no nie ma co ukrywać, dodatkowa motywacja dla mnie. E, dzieci są dla mnie wszystkim, oczywiście walczę dla siebie, ale walczę też dla mojej rodziny, żebyśmy mogli, mogli godnie żyć. E, zostawiłem moją rodzinę w sumie na dwa miesiące teraz, przed, przed tą walką, żeby dobrze się przygotować do tej walki, a jakby patrząc na cały, cały, cały rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy, to w sumie sześć miesięcy spędziłem w Stanach Zjednoczonych, zostawiając swoją, moją najbliższą rodzinę w Polsce, ale tylko po to właśnie, żeby, żeby jak najwięcej się móc przygotować, jak największe zebrać skille i, i, i móc jak najlepiej swoją wersję zaprezentować w klatce. I myślę, że, że ta rozłąka daje mi dodatkową motywację i takiego kopa, że po, to, po coś jednak to wszystko jest.
Za kilka dni święta Bożego Narodzenia uda się wrócić do kraju jeszcze? Czy zostajecie w Stanach Zjednoczonych i dopiero jakoś za, dopiero później będziecie po prostu wracać?
Nie, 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 od razu, od razu, od razu wracamy w niedzielę o, o, o dziewiętnastej wieczorem mamy samolot powrotny, tak jak mówię, zostawiłem swoją rodzinę dwa miesiące w Polsce, ja przyleciałem się trenować, to ani ja, ani moja rodzina sobie nie wyobraża, żebym jeden dzień dłużej jeszcze siedział w Stanach Zjednoczonych bez jakiegośkolwiek tam celu, więc od razu po walce jak najszybciej wracamy. No do rodziny, święta Bożego Narodzenia, bardzo lubię ten okres świąteczny, zawsze go miło wspominam, więc wracam do Polski.
Czas nas nagli, więc końcóweczka dwa tysiące dwudziesty rok to będzie punkt kulminacyjny w karierze Mateusza Gamrota. Ty czujesz, że jesteś już w tym momencie przygotowany na tą ścisłą czołówkę organizacji U F C? Czy, czy będziesz szukał jeszcze czegoś cały czas do poprawy? I na pewno biorąc pod uwagę to, że U F C promuje cię jako jednego z tych zawodników, których warto obserwować w tym dwa tysiące dwudziestym drugim roku.
E, powiem tak, no ja tre-, w wieku dziesięciu lat tre-, zacząłem trenować zapasy styl wolny, gdzie bardzo szybko dostałem się do kadry narodowej i, i trenowałem i reprezentowałem nasz kraj. Trwało to dziesięć lat, później kolejne dziesięć lat trenuję już M M A, czyli moja przygoda ze sportami walki trwa dwadzieścia lat. Em, niedawno właśnie skończyłem trzydzieści jeden lat, jestem, czuję, że wchodzę w swój prime time teraz, w najlepszy okres w swoim, e, w swojej karierze sportowej. Jestem głodny sukcesu, ale jestem głodny wiedzy, bardzo chętnie się uczę, bardzo chętnie dzielę się z wiedzą z innymi, bardzo chętnie się wymieniam doświadczeniami, e, więc myślę, że myślę, że tak, myślę, że to, co najlepsze, dopiero przed nami jest.
To, jak wysoko mierzy Mateusz Gamrot.
Mistrz U F C. Kiedyś całe życie mierzyłem, e, wierzyłem w to, że, że mogę kiedyś zostać mistrzem U F C. Teraz wiem o tym, że w przyszłości to się stanie.
I tego ci na pewno życzymy, nie tylko z okazji urodzin, nie tylko z okazji świąt. Godzina mniej więcej pierwsza trzydzieści czasu polskiego, walka Mateusza Gamrota z Diego Ferreirą. Dzięki wielkie za rozmowę i oby do zobaczenia po wygranej.
Tak jest, bardzo dziękuję. No i do usłyszenia po walce.
Dziękuję bardzo. Dzięki wielkie.
Dziękuję. Cześć.
Powodzenia.